Gdyby wówczas ktoś się do pana odezwał, zwrócił z taką propozycją powrotu na stanowisko sędziego, co by pan zrobił?
Zgodziłbym się. Pod warunkiem, że otrzymałbym mieszkanie dla rodziny. Zgodziłbym się bez wahania. Wówczas, wówczas tak. Bo myślałem o tym, że może coś takiego się zdarzyć. Także jestem pewny, że tak bym, tak bym się zachował, no ale nic takiego się nie stało.
Panie sędzio, a ja chciałam zapytać, czy kiedykolwiek żałował pan tego, że podjął pan taką działalność w związku z tym, że no de facto z wiceprezesa sądu e, stał się pan no, siłą rzeczy w tej Australii osobą pracującą fizycznie e, i mimo tego, że ta sytuacja w Polsce uległa zmianie, to no, nie udało się panu wrócić i już niezależnie od tego, jak, jak te losy się, e, jaka była tego przyczyna, tak? To czy pan faktycznie miał takie myśli, że może można było postąpić inaczej? Ja wiem, że to jest trudne pytanie, ale
Nie, bo, bo może nie takie trudne, bo ja też o tym często myślałem. Teraz to może łatwo mówić. Nie, nie żałowałem. Ja już, ja już wtedy wielokrotnie, gdy odmawiałem podpisania tej, tej lojalki, powszechnie mówiłem, że przyjdzie czas, że, że trzeba będzie się tego wstydzić, że, że, że nie, nie mogę tego zrobić. Oczywiście miałem, nie, nie sądziłem, że wyląduję w więzieniu. Sądziłem, że jakoś z trudem uda mi się załatwić sprawę radcy prawnego i tak dalej, i tak dalej. Nie, nigdy nie żałowałem. Nigdy ta, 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 taki, takich myśli nie miałem. No, nam się, bo tak, to, to była praca fizyczna oczywiście, ale no, dość powiodło nam się na emigracji w ten sposób, w tym sensie, że dzieci nie sprawiały żadnego problemu, bo, bo z aklimatyzacją dzieci dużo rodzin miało, miało kłopoty. Nie mieliśmy, byli, byli doskonałymi uczniami. Córka była w szkole średniej, zajęła pierwsze miejsce, syn drugie, a błyskawicznie opanowali język angielski. Błyskawicznie, tak jak mówię, oboje, oboje skończyli studia, pracują. Tutaj nie mieliśmy żadnych, żadnych problemów z nimi i to, to była taka, taka pomoc, taka pomoc i, i, i taka radość z tego, z tego, że, że to, to i zdrowie dopisywało, jakkolwiek, jakkolwiek przeszliśmy, przeżyliśmy małą tragedię. Córka wracając ze szkoły została czołowo uderzona samochodem. No, ale to był cud. No, zabrano ją do szpitala i tego samego dnia wieczorem już wypisano. I nie ma żadnych skutków. A wyglądało to strasznie po tym uderzeniu. Strasznie to wyglądało. A, a, a po prześwietleniach, po wszystkim lekarze mówią zabrać. No i rzeczywiście skończyło się, skończyło się dobrze.
tak
Bo tam w Australii,
To tyle.
myślałam, że pan tak odpowie na to pytanie i dlatego ta pana postawa jest taka ważna i mówienie o tym, że są takie osoby, że one poniosły taką w zasadzie poniosły nie odpowiedzialność, tylko poniosły konsekwencje tego stanu wojennego.
Proszę?
One dotknęły je bezpośrednio, wpłynęły na całe życie, ale to, co najważniejsze, to zachowały swoje ideały i, i tak jak pan mówi, odnalazł się pan w, tutaj bardziej w roli ojca i to pana cieszyło. Żył